Witam wszystkich na kanale Dłużnik TV. Siema, ja jestem Radek i ja prowadzę kanał Dłużnik TV. Witam serdecznie. Nie było mnie przez długi okres. Już mówię dlaczego, nie żebym się tłumaczył, ale chciałbym, żebyście wiedzieli, co się dzieje mniej więcej. <clears throat> Sorry. Nie było mnie dlatego, że musiałem niestety wyznaczyć sobie pewne priorytety i skupić się na nich, aby znaleźć rozwiązanie ze swojej sytuacji. Jestem na bardzo dobrej drodze, więc postanowiłem trochę czasu poświęcić na to, żeby tego YouTube'a znowu pobudzić i dać Wam naprawdę fajne treści, które mi bardzo osobiście pomogły na tej drodze wychodzenia z tych moich problemów. Więc jestem znowu i będzie mnie coraz więcej i mam nadzieję, że cieszycie się, bo ja się bardzo cieszę. Daliście mi ogromną dawkę motywacji, jak tylko zdecydowałem się na założenie tego kanału. Nie spodziewałem się, że w ogóle będzie tak przyjęty przez Was, za co serdecznie Wam bardzo dziękuję. Ja bardzo potrzebowałem wtedy takiej dawki motywacji, tego, że jest ktoś, dla kogo mogę zrobić coś dobrego i moje życie ma sens, powiedzmy, tak? Bo to był taki etap, gdzie jeszcze nie poradziłem sobie na tyle z tym problemem swoim, aby mieć spokojną głowę i skupić się na rozwiązaniu. Więc jeszcze raz serdecznie Wam bardzo dziękuję za to. To była naprawdę niesamowita przemiana. Ten kanał YouTube był dla mnie niesamowitą przemianą mnie jako człowieka też. I to wszystko naprawdę Wam zawdzięczam i chciałbym się Wam za to po prostu odwdzięczyć, bo daliście mi niesamowite wsparcie. Serdecznie Wam za to dziękuję jeszcze raz. I postanowiłem, że zrobię takiego krótkiego Q&A, gdzie wybiorę kilkanaście najciekawszych komentarzy, pytań związanych z windykacją, czy też z moją osobą, bo jeszcze nie znacie mojej historii, ale niebawem ją poznacie dokładnie. A dzisiaj tak tylko powiem, jak to się stało, że wpadłem w te problemy i tak dalej, więc zapraszam do oglądania. Będzie ciekawie, na pewno. Część z Was pewnie się zastanawia, czemu nie widać mojej twarzy i mam to coś na twarzy. Ja nie mam z tym problemu, że jestem dłużnikiem, nie wstydzę się tego, nie mam najmniejszych problemów z tym. Jeżeli ktoś mnie zna, to doskonale wie, w jakiej jestem sytuacji. Natomiast chodzi mi o to, żeby zachować jakieś takie minimum dyskrecji, bardziej chodzi mi o komfort psychiczny mojej rodziny i tego, żeby oni po prostu nie mieli z tego tytułu żadnych problemów, więc mam nadzieję, że to uszanujecie. Na pewno na pewnym etapie zobaczycie, kim jestem fizycznie, ale na chwilę obecną chciałbym zachować anonimowość, o ile jest to możliwe. A niestety, no, mam 500 kilkudziesięciu znajomych na Facebooku, więc nie jest to możliwe. Dobra, ale przechodzimy do tematu. Będzie dzisiaj Q&A, czyli będę odpowiadał na najczęściej zadawane przez Was pytania i będę mówił o swojej historii. No i zacznijmy w takim razie.
Uff, udało się. Nagrywam to jeszcze raz, bo zapomniałem włączyć dźwięk. No niestety, czasami się tak zdarza. Dobra, ale wracając do tematu, przejdźmy do komentarzy. Komentarz Crazy Uncle 23. Bardzo ważnym tematem będzie, jak te zobowiązania powstały i taki zwykły opis relacji, jakich unikać i na co zwracać uwagę. No dobra, moje zobowiązania powstały 2 lata temu, w 2017 roku, ale w zasadzie wszystko to się zaczęło w maju 2017 roku. Ja wtedy też byłem na etapie, no pracowałem na etacie, miałem stałą pracę, ale nie czułem się dobrze, bo to było korpo i od 7 lat już siedziałem w korpo i miałem już tego totalnie dość. I tak się złożyło, że wtedy współpracowałem ze swoim znajomym w tym samym miejscu i on mnie zaprosił na takie spotkanie, nazwijmy to, na taką imprezę weekendową. Okazało się w efekcie, że to jest taki event jednej z firm MLM działającej w Polsce, między innymi zarabianie na zakupach, jeżeli to Wam coś mówi, mam nadzieję, że tak. I tam poznałem człowieka. Ja oczywiście nie miałem zielonego pojęcia, że to się opiera, takie spotkania opierają się o techniki manipulacji, wywierania wpływu, przekonywania. Ale to jest zupełnie temat odrębny na nowe nagranie, na nowy materiał, więc jeżeli będziecie chcieli oczywiście, żebym zrobił Wam taki materiał, gdzie dokładnie opowiem Wam, przeanalizuję, jak to wygląda, jakie procesy zachodzą psychologiczne przede wszystkim na takim spotkaniu, co oni chcą osiągnąć i w jaki sposób chcą wpłynąć na człowieka, który uczestniczy w takim spotkaniu, no to komentujcie pod spodem, ja bardzo chętnie taki materiał stworzę i pokażę Wam dokładnie, jak to działa. I tam poznałem właśnie człowieka, który przekonał mnie w efekcie do tego, żebym zaciągnął na siebie duże zobowiązania. Celem inwestycji mieliśmy razem rozwijać biznes, a w efekcie okazało się, że ten człowiek tak naprawdę wyłudził ode mnie pieniądze i zostawił mnie z kredytami, więc tak powstały moje zobowiązania. I właśnie tutaj chciałbym Was uczulić na takich ludzi, którzy właśnie proponują Wam jakiś szybki zarobek. Nie ma czegoś takiego. Ciężką pracą jesteście w stanie jedynie tylko i wyłącznie wypracować sobie jakieś konkretne efekty, a jeżeli spotykacie na swojej drodze ludzi, którzy obiecują Wam miliony i mówią, że nie będziecie musieli jeszcze dużo pracować, no to sorry bardzo, to są bajki i to są po prostu sposoby manipulacji, zachęcenia ciebie, przekonania do siebie, wzbudzenia autorytetów w sobie, bo taki człowiek pokazuje ci, że on ma autorytet, on potrafi zarabiać pieniądze, pokaże ci drogi samochód, który ma w leasing i płaci za niego ratę, ale nic, to jest nowy Mercedes i widać, że ten człowiek ma dużo pieniędzy. No i to są takie sztuczki manipulacyjne, psychologiczne, bo ty widzisz, że jesteś wyrwany ze swojego otoczenia w pewnym sensie, ale to już się rozgaduję. Dobra, podsumowując, na spotkaniu MLM poznałem człowieka, który wykorzystał to, że na tym spotkaniu wzbudzoną we mnie typowymi technikami manipulacji, ogromną wiarę w siebie, ogromną motywację, oczywiście sztuczną motywację, bo to jest pompowana motywacja, to nie jest motywacja wynikająca z wewnątrz nas, która nas budzi codziennie rano i mamy dzięki niej energię do pracy i do życia, tylko to jest sztuczna motywacja, która jest chwilowa i która szybko się ulatnia. I ten człowiek po prostu przekonał mnie do tego, żebym zaciągnął na siebie zobowiązania celem inwestycji w biznes, który mieliśmy wspólnie tworzyć, a tak naprawdę wyłudził ode mnie pieniądze i zostawił mnie z kredytami. Więc chciałbym tutaj Wam zaznaczyć, że po prostu trzeba być bardzo ostrożnym w nawiązywaniu nowych relacji. Nie możemy ufać bezgranicznie ludziom, których nie znamy, a zwłaszcza tym ludziom, którzy potrafią jeszcze korzystać właśnie z technik manipulacji, z technik przekonywania innych, więc to w naszym interesie jest to, żeby poznać, mieć świadomość tego, że coś takiego w ogóle istnieje, abyśmy mogli się bronić, bo jeżeli nie mamy świadomości, tak jak ja nie miałem świadomości 2 lata temu, czym jest manipulacja, czym jest NLP, czym jest perswazja i po prostu nie potrafiłem się przed tym bronić. Więc myślę, że ten temat już sobie wyczerpaliśmy. Kolejne pytanie, komentarz, pytanie. Genialny żółw. Super nick. Jeśli byś nie prowadził kanału, to nie możesz po prostu zmienić numeru telefonu? Tak, mogę zmienić numer telefonu, ale nie widzę takiej potrzeby, bo nie mam problemu z tym, że oni do mnie dzwonią już teraz. Bardzo się cieszę, wręcz przeciwnie na to, że do mnie dzwonią, bo bardzo mi pomagają. Z drugiej strony ja też zachęcam, jeżeli mamy tą świadomość, że mamy te długi i wiemy, że ta windykacja będzie do nas dzwonić, to po prostu wcześniej się przygotujmy do tego. I zachęcam też do rozmów z tą windykacją, bo warto wiedzieć, na jakim etapie jest nasza sprawa. Jeżeli mamy świadomość długów i mamy te długi i wiemy, że taka sytuacja nas czeka. Ale to dla każdego, kto powiedzmy ma problem z windykacją, nie chce odbierać tych telefonów, no to polecam po prostu blokować ten numer albo zmienić numer telefonu, tak? Ale ja nie mam z tym problemu. Okej, przejdźmy sobie dalej. Hejka, jakie nowe umiejętności zdobyłeś za granicą i jak masz zamiar je wykorzystać w Polsce, żeby spłacić ten dług? Masz jakąś ofertę pracy, która pozwoli ci na szybką spłatę długu? Bardzo, bardzo dziękuję za ten komentarz i te pytania, bo to jest bardzo istotne, myślę, i gratuluję, że zadałeś to pytanie. Paskudny. <laughs> Wcale nie jesteś chyba taki paskudny. Świetne pytanie, wiesz, bo większość osób zauważyłem, że tutaj bardziej skupia się na tych moich zobowiązaniach i tak dalej i nikt jeszcze nie wpadł na to właśnie, żeby zadać mi takie pytanie jak ty. Co ja robię, żeby wyjść z tych problemów? I to naprawdę świetne pytanie, jeszcze raz gratulacje, dzięki.
Jakie umiejętności? Otóż <clears throat> moja sytuacja jest na tyle skomplikowana, że ja nie mam możliwości powrotu do pracy na etacie, bo moje zobowiązania są dużo, dużo, dużo wyższe niż jakiekolwiek wynagrodzenie, które mógłbym uzyskać w tym momencie na umowę o pracę. Więc ja nie mam możliwości powrotu do normalnego, nazwijmy to, życia, wrócić na etat, zarabiać sobie jakieś pieniądze i powoli to spłacać. Nie mam takiej możliwości, bo no, to jest 8 zobowiązań i to są duże zobowiązania, więc no, nie wiem, miałbym żyć za 1600 zł, tak? Nie wyobrażam sobie tego. Ale to są umiejętności, które pozwalają mi na pracę z domu, przez internet. I to są umiejętności, które opierają się na mojej głowie przede wszystkim, na tym, czego się nauczyłem i co włożyłem do swojej głowy, w co zainwestowałem bardzo dużo czasu, bardzo dużo pieniędzy między innymi, bo byłem za granicą właśnie w niektórych tam rozmowach o tym mówię, że byłem za granicą po to, żeby wyleczyć swoją głowę z depresji, w której wtedy byłem i zdobyć nowe umiejętności, które pozwolą mi wrócić tutaj do Polski i zacząć jakieś zarabiać rozsądne pieniądze, które pozwolą mi powoli zamykać te zobowiązania, nie? I to są umiejętności, które właśnie mi to pozwalają, bo ja już w tym momencie jestem na etapie, gdzie znalazłem sobie kancelarię prawną, która zajmuje się moją sprawą, moimi sprawami. Nawiązałem z nimi ciekawą bardzo współpracę, o czym więcej Wam opowiem w kolejnych materiałach. I dzięki tym umiejętnościom ja mogłem zarobić pieniądze na to, żeby zapłacić za prawnika. Poinwestuję swój czas i to, co mam w głowie, czyli to, czego się nauczyłem. I mogę Wam powiedzieć teraz, że to jest po prostu marketing w social mediach, moi drodzy. Marketing w social mediach. Ale o tym będzie więcej w kolejnych materiałach oczywiście też. Masz jakąś ofertę pracy, która pozwoli Ci na szybką spłatę długu? No niestety nie mam takiej oferty pracy, która pozwoliłaby mi na szybką spłatę długu, bo w moim przypadku byłoby to, no jest to trudne, tak? Tych długów jest za dużo, żeby to szybko spłacić. Natomiast istnieją inne możliwości na to, żeby to szybko pozamykać, o których też będę mówił Wam na kanale, więc jeżeli chcecie się dowiedzieć, jaką strategię mam, co robię, żeby pozamykać te swoje zobowiązania, to zachęcam Was do obserwowania, do śledzenia mojego kanału, bo będzie tutaj więcej. I pytanie do Was, czy chcielibyście, aby powstała na przykład taka grupa na Facebooku, gdzie byłaby to grupa zamknięta, oczywiście, żeby nie mieć tych tam windykatorów w tle, którzy nas tak bardzo uwielbiają, którzy mnie tak bardzo uwielbiają. I tam na tej grupie też bym dzielił się z Wami swoimi, powiedzmy, doświadczeniami, bardziej personalnie. Moglibyście zadać mi pytania, podzielić się swoimi problemami. Ja ewentualnie mógłbym Wam coś tam doradzić, więc dajcie mi znać w komentarzach, czy chcielibyście, żeby taka grupa po prostu powstała. Ja bardzo chętnie wygospodaruję sobie kilka godzin w tygodniu na to, żeby posiedzieć z Wami, poczatować. Możemy stworzyć jakiegoś live'a i to też myślę, że będzie fajna forma komunikacji między nami, bo ja bardzo chciałbym, żeby ta komunikacja była między nami otwarta, bo zależy mi na tym, żebyście dostawali treści takich, jakie oczekujecie, a myślę, że Właśnie w ten sposób będę w stanie te treści dla Was jak najbardziej fajnie przygotować i dostosować do Waszych potrzeb. Tylko ja muszę poznać Wasze potrzeby na początek. Dlatego piszcie mi w komentarzach, zostawiajcie komentarze, pytajcie. I ja bardzo kocham pytania, pamiętajcie o tym. Super, przechodzimy sobie dalej, moi drodzy. Długi trzeba spłacać. Komentarz Sebastian Kazik. Cześć Sebastian, długi trzeba spłacać. Po drugie, powołujesz się na rodo. Zgodnie z rodo nie wolno nagrywać osób bez ich wiedzy i zgody, nie mówiąc o upublicznieniu. Dlatego ta pani poinformowała cię o nagrywaniu, a ty powinieneś zniekształcić głos i kto tu kogo i trzy kropki. Nie wiem, co mają znaczyć te trzy kropki, ale dobra, nieważne. Sebastian, mój drogi kolego, długi trzeba spłacać. Jak najbardziej. Ja nigdy nie nawoływałem kogokolwiek do tego, żeby przestał spłacać swoje długi. Ja też swoje długi spłacam, natomiast moje długi powstały w wyniku oszustwa moim kosztem. Więc to nie są do końca moje długi, to są długi, które powstały w wyniku tego, że ktoś mnie oszukał. Ktoś wykorzystał mnie. I jak najbardziej, ja zamierzam to spłacić, bo to też jest moja odpowiedzialność. Ta pani mnie poinformowała o nagrywaniu zgodnie z rodo, my nie możemy nagrywać. Właśnie tutaj się mylisz, mój drogi, bo zgodnie z przepisami ja mam prawo nagrywać rozmowy, bo to jest mój telefon prywatny i nikt, ten, kto do mnie dzwoni, musi się z tym liczyć, że ja mam prawo nagrywać takie rozmowy i mogę je wykorzystać. Więc to nie jest, ja nie jestem firmą, która musi informować każdego swojego klienta o tym, że każda rozmowa jest z nim nagrywana, tylko ja jestem osobą prywatną i jak dzwoni do mnie pracownik firmy, to on ma obowiązek poinformować mnie o tym, że rozmowa jest nagrywana. Natomiast ja nie mam takiego obowiązku, więc tego po prostu nie robię. Poza tym, jak mówię od początku, że ta rozmowa jest nagrywana, to czasami po prostu nie ma rozmowy, tak? Ci ludzie uciekają, się rozłączają, więc po prostu nie wiem, czy się boją, czy nie chcą rozmawiać, bo mają świadomość tego, że ta rozmowa może wylądować na YouTubie. Pewnie tak. Dobra, przejdźmy sobie dalej. Jak ugoda? Nie podpisałem żadnej ugody z windykacją, bo moje zobowiązania są w dalszym ciągu w bankach, więc ja z windykacją żadnej ugody nie podpisywałem. Te wpłaty, których dokonywałem, ja dokonywałem tych wpłat po to, żeby zyskać sobie trochę czasu. Moja strategia była taka, że ja chcę to jak najbardziej przedłużyć, żeby zyskać trochę jak najwięcej czasu, żeby znaleźć pomoc, znaleźć kancelarię prawną, która mi pomoże to ogarnąć i tak dalej, i tak dalej, zarobić pieniądze przede wszystkim na to, żeby móc znaleźć tego prawnika i tak dalej, i tak dalej. Więc ja nie zamierzam podpisywać prawdopodobnie z windykacją żadnej ugody, mam nadzieję, że nie będzie takiej potrzeby. Dobra, co za renegat <laughs> prowadzi ten kanał, że ochrona danych go nie dotyczy. Imię, nazwisko.
No taki komentarz, mam imię, nazwisko. Dzięki imię i nazwisko za ten komentarz. To ja, Renegat. No ochrona danych mnie dotyczy, jak najbardziej. Jestem normalnym człowiekiem, mimo że jestem renegatem. Super, dzięki. Piotr Patykowski. A teraz takie pytanie. Tylko proszę, bez zbędnych komentarzy. Jasne, Piotrze. Słyszałem, że jest tak... Słyszałem, że jak podczas takiej rozmowy podamy datę urodzenia, to w sądzie jest to traktowane jako przyznanie się do długów. Na jakimś tego typu filmików ktoś tak powiedział. Rozumiem, że w internecie to znalazłeś. To dość dziwne dla mnie. Wie ktoś coś może na ten temat? Tak, ja wiem coś na ten temat. Bardziej chodzi mi o to, że sama rozmowa z windykacją i same, powiedzmy, podanie daty urodzenia nie jest już jeszcze przyznaniem się do długów, bo ogólnie, może zacznijmy od początku. Wiadomo, że firmy windykacyjne mają kilka, powiedzmy, profili działalności, tak? Czyli po pierwsze obsługują banki, bank zleca firmie windykacyjnej to, żeby ona uzyskała tą wierzytelność od dłużnika, ale bank jest właścicielem wierzytelności, tak? Czyli firma windykacyjna dzwoni po prostu w imieniu banku, tak jak to się w moim przypadku odbywa cały czas. Natomiast firmy windykacyjne też często skupują zadłużenia na giełdzie długów. Jeżeli nie wiecie, czym jest giełda długów, to poszperajcie w internecie. Tak, banki po prostu pozbywają się kredytów, które są niespłacane, aby mieć lepsze statystyki, lepsze wyniki finansowe i firmy windykacyjne najczęściej odkupują takie zadłużenie za jakiś tam znikomy procent, kredyty, które już są niespłacone, jakieś przedawnione faktury, przedawnione kredyty, faktury nieopłacone, różnego rodzaju rachunki, mandaty i te sprawy. I ja w momencie, kiedy zacząłem odbierać te telefony od windykacji, wcześniej sobie zrobiłem research na ten temat, na temat windykacji, bo bałem się rozmawiać z tą windykacją. Ja też się bałem na samym początku odbierać te telefony. To nie jest tak, że ja się nie bałem, ja byłem bardzo przestraszony, ale są specjalne techniki, które pozwalają na to, żeby ten strach przełamać, więc jeżeli chcecie te techniki, żebym nagrał taki filmik, to jak najbardziej, jeżeli macie problem z tym, że po prostu boicie się odbierać te telefony, to dajcie mi znać w komentarzach. Ale jak już pokonałem ten strach, to zauważyłem, że zacząłem rozmawiać z tą windykacją, to wtedy właśnie pojawiły się te kolejne tematy, że firmy windykacyjne często wyłudzają dane, manipulują i domagają się spłaty długów, które są często przedawnione czy niezasadne. No i jak ja to wszystko zobaczyłem, jak te firmy po prostu postępują z ludźmi, postanowiłem stworzyć, wykorzystać tą swoją sytuację, że te firmy tak czy inaczej będą do mnie dzwonić i stworzyć takie po prostu narzędzia, nazwijmy to, czy takie Krótkie filmiki edukacyjne dla ludzi, na co mają zwracać uwagę podczas takich rozmów. Ja pracowałem w finansach, więc doskonale sobie zdaję sprawę, jaka jest skala zadłużenia naszego kraju i możecie mi mówić o tym, że ja jestem dłużnikiem i tak dalej, ale jak wystarczy, że sobie wejdziecie w statystyki i zobaczycie, ile osób ma problemy z długami, a to już jest w tym momencie ponad 3 miliony osób, a dodatkowo jeżeli sprawdzicie sobie, ile osób ma zadłużenie w banku, to myślę, że 9 na 10 osób ma zobowiązania jakieś, więc to jest normalne, halo, obudźmy się. O komentarz Piotra. Czy podanie daty urodzenia jest tym samym przyznaniem się do długu? Nie, nie jest tym samym przyznaniem się do długu, ale musimy uważać na bardzo ważną kwestię, a mianowicie na słowa kluczowe. Słowa takie tak, zgadzam się, mam tego świadomość, rozumiem, pamiętam. Wszystkie takie słowa, które mogą potwierdzać cokolwiek. Polecam być bardzo ostrożnym w używaniu tych słów, ponieważ jeżeli nasz dług, załóżmy, jest przedawniony, tak, czyli już minął ten okres zasadności tego długu i ściągalności go i firma windykacyjna do nas zadzwoni i powie: witam, nazywam się, dzwonię do pana z firmy. Czy mam przyjemność z panem Radosławem? Tak, witam. Dzwonię z firmy, poproszę datę urodzenia. No, podajesz datę urodzenia. Proszę pana, dzwonię w temacie zobowiązania, które wcześniej istniało w banku. W maju 2018 roku fundusz sekurytyzacyjny wykupił to zobowiązanie i my jesteśmy firmą, która obsługuje tą wierzytelność i proszę mi powiedzieć, kiedy nastąpi spłata tego zobowiązania, bo rozumiem, że ma pan świadomość, że to zobowiązanie istnieje, tak? I jak wtedy w tym momencie powiesz tak, mam świadomość, to w tym momencie przyznajesz się do długu i automatycznie anuluje się ten okres, który minął do, powiedzmy, przeterminowania tego zobowiązania, tak? I cała procedura się wznawia. I ta firma wtedy ma prawo już od ciebie wymagać tego zobowiązania do spłaty, bo przyznałeś się do długu i często w kolejnych etapach, na przykład w sądzie, firmy windykacyjne potrafią wykorzystać rozmowy, nagrania rozmów, przecież one wszystkie rozmowy nagrywają, jako dowód w sądzie, że ty się przyznałeś do długu. Więc pierwsza istotna kwestia, uważajcie na to, w jaki sposób prowadzicie rozmowę z windykacją. Nie zgadzajcie się na nic, a zwłaszcza wtedy, kiedy nie macie zielonego pojęcia o tym, w jakiej sprawie oni dzwonią. Nawet jeżeli już podacie tą datę urodzenia i usłyszycie firma windykacyjna, wierzytelność, to poproście, a w zasadzie nie proście, tylko powiedzcie, że chcecie dostać wszystkie dokumenty związane z tą sprawą i wtedy możemy wrócić do rozmowy, bo ja o niczym nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, o czym pan do mnie mówi. Najlepiej z takiego założenia wychodzić, bo jeżeli w rozmowie pracownik w umiejętny sposób, bo oni są dobrze przeszkoleni, zawrze ten przekaz, że poinformuje cię o tym, że ty masz długi, mimo że on jest przedawniony, ale ty masz ten długi, jesteś i powinieneś go spłacać i ty powiesz tak, mam ten dług i w tym momencie Zobowiązujesz się do tego, że ten dług spłacisz, bo uznajesz ten dług. Więc na to uważajcie. Mam nadzieję, że zrozumiałe to jest dla Was. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, to oczywiście w komentarzu jeszcze. Bardzo Was zachęcam do tego, żeby zostawiać pytania. Długi trzeba spłacać i tyle. Jeszcze tworzą jakieś kanały YouTube. Kurwa, jak to gówno wyskoczyło mi. Michał Sz. Michale, długi trzeba spłacać. Zgadzam się, jak najbardziej. Jeszcze tworzą kanały na YouTube. Tak, otworzyłem kanał na YouTube. Kurwa, jak to gówno mi wyskoczyło. Nie wiem. A jak w to gówno kliknąłeś? To może być ciekawsze pytanie. Dobra, zostawiam Cię z tym pytaniem. Mam nadzieję, że odpowiesz sobie na nie. Jacek Cieśla. Kolejny komentarz. To ile masz zadłużenia? Ile mam zadłużenia? No to jest bardzo ciekawe pytanie. Ja mam w tym momencie przez tego człowieka 8 zobowiązań w 8 różnych instytucjach w wysokości od 60 do 100 tysięcy złotych. Tak, dokładnie. Nie chcę na razie zdradzać pełnej kwoty, ale to pewnie kwestia czasu i się domyślicie albo usłyszycie, ile dokładnie tego jest, ale jest tego sporo. To jest 8 zobowiązań, 8 kredytów, tak, które ja zaciągnąłem przez tego człowieka. Ok, i ostatnie pytanie, bardziej takie techniczne. Mam pytanie do nagrywającego, czyli pewnie do mnie. Na jakim programie nagrywasz, bo super słychać obie strony, pozdrawiam. Nagrywam na Androidzie, jest taka aplikacja, automatyczna sekretarka. Gdzieś tam link Wam umieszczę pod spodem, mam nadzieję, do niego, do tej aplikacji. Natomiast ja też podczas edycji tych rozmów zwiększam głos, tak? Staram się, żeby te rozmowy były głośne, bo czasami jest problem niestety. Ta aplikacja nie należy do najlepszych, że tak powiem, więc ten głos trzeba jeszcze trochę czasami poprawić. Super. Przeszliśmy przez 10 pytań. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mi też się bardzo podobało. Dziękuję, że oglądacie. No i zachęcam do subskrybowania oczywiście, jeżeli chcecie więcej materiałów, które będą się systematycznie niebawem pojawiać tutaj na kanale, związanych z problemami finansowymi, z tym, jak sobie z tym radzić, jak sobie poradzić psychicznie też, bo ja przez bardzo długi okres studiowałem psychologię, poświęciłem bardzo dużo czasu na to, żeby zrozumieć te wszystkie mechanizmy, które zachodzą w naszej głowie, na jakiej podstawie podejmujemy decyzje i poukładać sobie te wszystkie wydarzenia, które miały miejsce w moim życiu, żebym mógł normalnie zacząć funkcjonować, bo przez bardzo długi okres to było tak mnie po prostu dusiło wszystko, że było naprawdę nieciekawie. Ale teraz jest fajnie, cieszę się, że ze mną jesteście. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni i do zobaczenia. Nie zapominajcie o subach i jak chcecie wiedzieć, ile mam zobowiązań, w sensie jaką kwotę zobowiązań mam, jak dobijamy na kanale do 5000 subskrybentów, 5000 subskrypcji, to powiem Wam, ile mam dokładną.